Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Czyli co? Ano to, o czym Jezus mówił wcześniej, a co słyszeliśmy w poprzednie dni. Zburzenie Jerozolimy, prześladowanie uczniów, no i koniec. Koniec tego świata. Gdy moce niebios zostaną wstrząśnięte i nadejdzie powtórnie Syn Człowieczy, Chrystus. Przyjdzie, by sądzić żywych i umarłych. Zburzenie Jerozolimy już nastąpiło. Prześladowanie uczniów Jezusa ciągle trwa. Na koniec tego świata nadejdzie, bez względu na to, co sobie zaplanujemy. On jest jedynym Panem i wszystko ma w swoim władaniu. Nam, ludziom, tylko czasem się wydaje, że jest inaczej. Niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nie. Także, co dla nas ważne, słowa Jego obietnicy, że przygotował dla nas w niebie dom, wieczne mieszkanie. W radości, pokoju i szczęściu bez końca.